Cześć, witam się z Wami w kolejnym filmiku na tym kanale. I ogólnie na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku opowiadałam Wam o pewnej książce, o, która nawiązywała do pewnej wyspy, magii natury i w ogóle była dość powolna, ale to nie sprawiało, że ta powieść stawała się nudna, tylko właśnie sprawiało, że czytelnik jeszcze bardziej chciał się zagłębić w tą historię i po prostu po wydarzeniach z końcówki pierwszej części ja nie mogłam się doczekać, aż wyjdzie kontynuacja. I dokładnie dzisiaj, kiedy publikuję ten filmik, czyli dwudziestego siódmego września, swoją premierę ma kontynuacja tej historii, a dokładniej Ogień nieskończony od Rebeki Ross, czyli kontynuacja Rzeki Zaklętej. Jak coś, to Wam wstawię tutaj okładkę pierwszej części, ponieważ ta książka została przeze mnie pożyczona i na razie nie mam jej przy sobie, a warto pamiętać. Ewentualnie jak coś, o, tutaj jest jeszcze okładka pierwszej części, jakby ktoś nie pamiętał. I ogólnie co do kontynuacji. Tutaj mamy wydarzenia pięć tygodni po tym, co właśnie zadziało się w końcówce pierwszej części. Bohaterowie muszą się zmierzyć z nową rzeczywistością i konsekwencjami decyzji, które zostały podjęte. Jack jako nasz Bard, no nie za dobrze sobie radzi, trochę stracił wiarę w siebie, a nawet nie trochę, ale bardzo. Nie widzi sensu swojego istnienia ani celu, który ma mu uświęcać środki. I po prostu czuje, że jest niepełną jednostką przez to, co się stało właśnie w poprzedniej części. No i jest z nim dość źle. Torin i Sidra muszą się zmierzyć z nowymi rolami, które zostały im przypisane, co nie jest dość proste, tym bardziej, że obydwoje są dość silnymi osobnikami i nie da im się łatwo przemówić do rozumu, więc to powoduje u nich konflikty. No i Adaria, która no, została rzucona dokładnie na głęboką wodę, musi poradzić sobie w nowym miejscu, w nowym otoczeniu i trochę nie wie, jak się zachować, tym bardziej, że nie zna kultury tych osób, z którymi obecnie przeżywa, no i poznaje trochę drugą stronę medalu. Tylko że tutaj nie tylko relacje międzyludzkie staną pod znakiem zapytania, ponieważ tutaj władca y, duchów natury, które są na tej wyspie, też nie są zadowolone i ten władca też nie chce, żeby nasz Bard no dalej praktykował swoje umiejętności, a najlepiej chciałby się go pozbyć z całej wyspy i żyć sobie spokojnie. No i za sprawą tego wszystkiego ten władca duchów postanawia zrzucić na klany tutaj taką pewną plagę, która ma spowodować, że no część ludzkości wyginie i to nie jest pierwszy krok ku właśnie temu celowi. No tylko, że bohaterowie nie chcą dać się przeciwstawić właśnie tym duchom i będą robić wszystko, żeby jak najwięcej osób przetrwało, nawet jeżeli będą musieli współpracować z wrogiem. Tylko czy to im się uda i co tak naprawdę dzieje się w przeciwnym klanie, no to tego dowiecie się, czytając tę książkę. I powiem tak, od początku, jak tylko zaczęłam tę powieść, od razu poczułam ten cały klimat, tę całą atmosferę i te powolne tempo, które mnie zachwyciło w pierwszej części.
Jestem totalnie zakochana w tym, jak autorka pisze, jak tworzy całą fabułę, tworzy bohaterów, nadaje im kreacji, bo to jest zrobione rewelacyjnie. Pod tym względem nie mam do czego się przyczepić, ponieważ cała ta fabuła, cała ta otoczka, ta tajemnicza wyspa, ta magia, która jest dość nietypowa i za którą trzeba płacić, jest po prostu świetnie skonstruowana. Tutaj nie ma do czego się przyczepić, zahaczyć, jakoś bulwersować, ponieważ to ma swój klimat, to ma odzwierciedlenie, to jest pięknie wytłumaczone. Bohaterowie, tak jak w poprzedniej części, są naprawdę bardzo dobrze zrealizowani, chociaż Jack w tym tomie trochę mniej mi się podobał niż w poprzednim, trochę jego zachowanie nie było adekwatne do tego, jak go poznaliśmy w poprzedniej części i trochę mi tu zgrzytało, ale z drugiej strony jestem w stanie zrozumieć jego zachowanie ze względu na to, przez co chłopak musiał przejść i jakie wyzwania przed nim stoją, więc tutaj jestem w stanie to zaakceptować. Za to bardzo mi się podobało y, tutaj zachowanie Adarii, która została rzucona na głęboką wodę, która nie wiedziała kompletnie, jak się zachować, komu może zaufać i cała ta sytuacja wywarła na niej dość duże wrażenie i trochę zmieniło jej sposób postępowania i to zostało super zobrazowane, super zaprezentowane, super opisane. Dodatkowo przez to, że mamy różne perspektywy, tak samo jak w poprzedniej właśnie części, to poznajemy tę historię z różnych perspektyw. Więc tak, perspektywa Adarii naprawdę jest super skonstruowana, wszystko jest ładnie, klarownie wyjaśnione, rozumiemy postępowanie, rozumiemy te intrygi królewskie, które no nie są takie fair play i nie są dość standardowe, ale z drugiej strony ma to swój urok, ma to swoje wytłumaczenie i jesteśmy bardziej w stanie zrozumieć ten konflikt, który powstał tam dwieście lat temu, tak jak według jest fabuły. Więc pod tym względem jestem totalnie zachwycona. Jedyne, do czego mogłabym się tak stricte przyczepić, to samo zakończenie, bo jak do pewnego momentu bardzo mi się to podobało i byłam zaangażowana totalnie, że nie mogłam się od tego oderwać, pochłaniałam to po prostu strona za stroną i jak ja musiałam przerywać, to po prostu byłam wpieniona jak nie wiem co, nie powiem co. Tak samo rozwiązanie całej tej sytuacji było tak cukierkowe, tak jakoś za bardzo odrealnione, jeżeli to można powiedzieć przy fantastyce, że no nie byłam w stanie do końca tego kupić. Jakoś za bardzo to było cukierkowe, takie słodko pierdzące, tęcza się wylewa z buzi, no nie. Takie surowe zakończenie, które nam zostało zaprezentowane, zanim jakieś e, tutaj dodatkowe rozdziały się pojawiły. Bardziej byłam w stanie to kupić, bardziej w stanie to uwierzyć. Jednak no i rozumiem, dlaczego tak to zostało stworzone i trochę nie rozumiem. I to ciężko tak opisać, żeby nic nie spoilerować, ale no mówię, no Jakoś tak nie do końca to kupuję, tym bardziej, że w momencie, kiedy już autorka poszła w to cukierkową wersję i mamy pewne zakończenie, to mamy zalążek, gdzie można by to było kontynuować, albo takie, że to potrzebowałoby ostatniej kropki w zdaniu. I że to dla mnie nie jest skończona w pełni historia, jakby bez tego, powiedzmy, ostatniego rozdziału. Jeszcze bym to kupiła bez tego rozwinięcia, tak po tym rozdziale jeszcze czegoś mi brakuje. Brakuje mi takiego epilogu, powiedzmy, który by wyjaśniał, co się stało tam na przestrzeni kilku kolejnych lat czy miesięcy, że jak to się dalej rozwinęło i jak to dalej potoczyło, bo jasne, możemy sobie obstawiać i rozumiem czasami otwarte zakończenia, no bo one mają swój urok, ale przy tej historii nie do końca to kupuję. Jest mi z tego powodu niezmiernie przykro, chociaż nie będę skreślać tej historii, bo obydwa tomy naprawdę zostały świetnie zrealizowane, autorka miała super pomysł na tą fabułę, opisy to po prostu jest totalna bajka, ja jestem zauroczona tym stylem pisania i na pewno jak autorka będzie miała kolejne książki w Polsce, zdecydowanie będę chciała je przeczytać, bo jestem nimi totalnie zauroczona, zakochana i po prostu no, same epitety pozytywne mogę tutaj wymieniać. Ale no, zakończenia niekoniecznie, już bym powiedziała, chociaż zakończenie pierwszej części było ciekawe, interesujące, ja chciałam jak najszybciej drugi tom, tak samo zakończenie finalne, no już nie do końca kupuję. No jest mi z tego powodu przykro, no ale taką mam opinię. Więc dajcie znać, czy czytaliście tę książkę, czy może macie w planach. I jeżeli czytaliście, to dajcie też koniecznie znać w komentarzu, czy Wam się to zakończenie podobało, czy je kupiliście, czy Was zachwyciło, czy może tak jak w moim przypadku, że coś tam do końca nie grało. Jestem niezwykle ciekawa. I dzięki, że dotrwaliście do końca tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Na razie.